Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem MCSG, a to jest takie jakby wypromowanie mojego nowego kanału. A cóż, założyłem nowy kanał pod tytułem Toxic Eagle i chcę jakby rozpocząć przygodę jako grafik. Tam trochę piszę po angielsku, bo tak jakby chcę wcielić się w angielskiego YouTube'a, ale za bardzo mi to, nie wiem, czy mi to wyjdzie, czy wyjdzie, ale to już jedynie od was zależy. No i cóż, ja was proszę o to, żebyście wpadli na ten kanał, oczywiście link będzie w opisie, i zobaczyli oraz zasubskrybowali. No i mnie wesprzeli, że tak powiem. Bo to od was zależy jedynie, czy się wybiję na tym nowym kanale, czy nie. Bo na tym nowym kanale nie chodzi o to, żebym zarabiał pieniądze czy coś w tym stylu, mnie to gówno obchodzi. Ale chcę rozpocząć nową przygodę jako grafik, ale oczywiście też będę robił let's playe, ale przeważnie to będzie grafika, grafika. Będę robił tła, różne grafiki. Będę robił też na polecenia innych, kto by chciał. Więc jeśli byście mnie spytali na tym kanale, to odpowiem przecząco, że nie zrobię na tym kanale, na swoim kanale, czyli MCSG, ale teraz z tymi proszeniami zwróćcie się do mojego nowego kanału Toxic Eagle na PW i na pewno wam odpiszę. Ale nic nie mówię oczywiście, że kończę z tym moim kanałem, bo to byłby szczerze mówiąc dość duży błąd, ale liczę na to, że no, że nie będę aż tak często wpadał już na ten kanał, tylko będę częściej się zajmował moim nowym kanałem, bo też już zacząłem trochę ogarniać Photoshop, ale to tam bardzo mało w porównaniu z innymi. W Gimpie będę pracował, w Photoshopie czasami, ale jeszcze się muszę sporo nauczyć, żeby zacząć Photoshopa. No i cóż, jeszcze bym chciał wam złożyć życzenia noworoczne. Życzę wam udanego i szczęśliwego nowego roku, spełnienia wszystkich marzeń i oczywiście, żeby się ten rok udał i żebyśmy coś z niego pamiętali. Życzę wam oczywiście upitego Sylwestra, dużo, dużo bomb na niebie. No i cóż, żeby się udał i żebyście wyszli z tego cali.
Ja już wam dziękuję i mam nadzieję, że to się uda. Nowy kanał, więc mam nadzieję, że docenicie to i no i cóż, żegnam was, bardzo dziękuję wam za oglądanie, szczęśliwego nowego roku, no i cóż, cześć, na razie i dziękuję.